Cześć, a dzisiaj będziemy grać w Pokemon Run. Tutaj fajnie. Ściszę trochę. No i dobrze. Jak kurde. Nie, nie chcemy. Nie chcę? Okej. A więc gramy jeszcze raz. Okej, trochę podgłośnię. Ojej. Dobra. Tutaj po co? Po co? Po co? Hajsik, hajsik, hajsik. Nie po co się zbiera ten hajsik. Czy jest jakiś sklep, że kupuje się nowy. To mi trochę przypomina Mario, tylko nie ma tych postaci. Nie, abym pobił swój rekord. Następny Warzet Strategii. Nie, ja jak to się rozbija. Atak tysiące. Atak. No i dzięki. A więc gramy jeszcze raz. No i widzimy. Oj, takie jakby buźka z tego wyszła. Taka buźka. Taka buźka, tylko że bez uśmiechu. Już się bałem. To łatwo jest to w ogóle. Się ten... A to jest kolor, to są punkty. Okej, no to gra już koniec.